Dzień dobry Państwu, jest 16:46, a 23 września 2022 roku. Właśnie dobiegła do nas informacja, że lider Partii Kamrackiej Wojciech Olszański, Aleksander Jabłonowski, jest zatrzymany na posterunku na Wilczej w Warszawie. Jest przesłuchiwany. Domyślamy się, że jest to kolejny ruch przed planowanym konfliktem i wprowadzeniem nas do wojny i po prostu jest likwidacja czy zastraszanie środowisk, które mogłyby się przeciwstawić. To znaczy ja się tak domyślam, ja Sendecki tak się domyślam, od razu mówię o moim spostrzeżeniu, alarmuję opinię polską publiczną, że to jest przygotowanie do wojny i pacyfikacja tych środowisk, które nie chcą wojny z Rosją. Można ten konflikt zażegnać jeszcze środkami dyplomatycznymi i o to wzywamy klasę rządzącą. Wzywamy ten polski rząd do dymisji. Prosimy o przekazanie Ministerstwa Spraw Zagranicznych Mariuszowi Świdrowi. To jest człowiek, który zna się na dyplomacji, ma dobre stosunki z Rosją i on powinien doprowadzić do trwałego pokoju nie tylko w Polsce, ale i na terenach Ukrainy i tych terenach rosyjskich, które przypadły w udziale Ukrainie postsowieckiej. I niestety, przypomnę, był czas, kiedy Ukraina postsowiecka mogła być drugą Szwajcarią, gdzie mogli Rosjanie, Ukraińcy, Polacy, Węgrzy i Rumuni, bo taki jest zasięg Ukrainy postsowieckiej. To jest państwo wielonarodowe, gdzie tereny etnicznie zróżnicowane są w ramach jednego państwa. I zamiast tam robić pokój, wiadomi sprawcy, czyli waspy, i tutaj oskarżam publicznie służby specjalne Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Izraela, że maczały w tym palce i że stoją za konfliktem między Słowianami na terenach Ukrainy postsowieckiej. Ale jeszcze jest szansa, żeby tą sprawę rozwiązać pokojowo. A już na pewno nie chcemy, żeby Polska weszła do tego konfliktu jako strona. Nie chcemy Armagedonu nuklearnego w Polsce. I człowiek, który najdonioślej z nas przemawia, czyli Wojciech Olszański, w tej sprawie jest zatrzymany w tej chwili nielegalnie, jak się domyślam, na Wilczej. Zbierają się tam kamraci. No ja nie mogę tam być, bo jestem w drodze do pracy. Natomiast informuję polską opinię publiczną, że sprawa jest bardzo poważna. Proszę o kontaktowanie się przez NPTV, przez Niezależną Polską Telewizję z Marcinem Osadowskim. Proszę o kontaktowanie się z Ludwikiem Wasiakiem. Pod każdym filmem Telewizji Narodowej, który ja zamieszczam na YouTubie, jest telefon do Ludwika Wasiaka, do Mariusza Świdra, do doktora Nabila Almalaziego, do sierżanta Wilczyńskiego, do pani doktor Sokołowskiej. Także wzywam Polaków do pospolitego ruszenia. Teraz niech ten impuls da wam bodziec do działania i przypomnę, że Narzędziem zdobywania władzy, utrzymywania władzy są różnego rodzaju ugrupowania, stowarzyszenia i partie polityczne. I my już mamy dwie takie partie, czyli Stronnictwo Narodowe imienia Dmowskiego Romana, którego prezesem jest Ludwik Wasiak, oraz Związek Słowiański, którego liderem jest mecenas Włodzimierz Rynkowski, ale również mamy tworzącą się partię kamracką. Żeby wejść do partii kamrackiej, trzeba być w jakimś stowarzyszeniu skamraconym i być w Radzie Kamrackiej. Także mamy już kilka stowarzyszeń, grup, ugrupowań i dwie partie i jeszcze będziemy mieli trzecią, jeżeli zdążymy ją zarejestrować przed wyborami. Także za kandydaturą Świdra albo jakąś inną kandydaturą mądrego człowieka, który doprowadzi do pokoju. Ratujmy Polskę przed generałem Skrzypczakiem, który wydaje mi się, że nie działa sam, tylko że jest w jakiejś grupie prącej do wojny, zresztą łamiącej konstytucję, łamiącą prawo, ponieważ podżeganie do wojny napastniczej jest w ogóle zakazane, jest to przestępstwo. Tutaj się obawiam, że generał Skrzypczak takie przestępstwo i inne przestępstwo popełnił. Natomiast no to jest temat do omówienia. Natomiast, proszę Państwa, jest godzina 4:50, no pięciominutowe, nie będę, pięciominutowe wystąpienie, nie będę długo gadał. Jest moment do działania, jest kolejny moment, jeszcze jest piękne zachodzące słońce nad Warszawą. Piękne miasto. Warto zadbać o to, żeby to było dalej nasze polskie miasto, żeby nie było rozwalone bronią atomową. A już o tym mówią, już o tym kłapią dziobem przez internet, straszą. Natomiast to już nie są strachy, to już jest zastraszanie takie no, konkretne. Zatrzymanie Wojciecha Olszańskiego odczytuję jako właśnie, o właśnie przejeżdżam niedaleko izraelskiej ambasady, zobaczmy, co tam się dzieje. Może właśnie nawet na Krzywickiego byśmy podjechali. Zobaczmy, co oni tam modzą. O właśnie. Zaraz tutaj w prawo skręcimy i myk na Krzywickiego. Zajrzymy, co oni tam kombinują. Pozdrawiam wszystkich, którzy kontaktują się przez Telewizję Narodową, przez NPV, przez różne kanały na YouTubie. Natomiast przypominam o mailach, przypominam o telefonach, przypominam o tym, żeby tworzyć pod ambasadę. Dobrze, dobrze, dobrze. Jedź, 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 jedź. O, tutaj mamy panią policjantkę. Dzień dobry! Mamy jakiś alarm bombowy czy coś w tym stylu? Nie ma. Dobra, dziękuję, do widzenia. Pani policjantka powiedziała, że nic się nie dzieje. No to zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie pod ambasadą izraelską cisza, spokój. Jedna policjantka, taka ładna blondynka z końskim ogonem. No. Także, proszę Państwa, no nie jest lekko. W tej Warszawie trzeba jeździć i pilnować tego wszystkiego, tego co tu się dzieje. To szykują nam nową wojnę, no. Także to nie przelewki, nie przelewki. Pozdrawiam Marcina Osadowskiego, pozdrawiam wszystkich. Ujawnili się różni trolle, tutaj widzę, ale jest też pani Ewa Lipka. Pozdrawiam panią Ewę. Ona zawsze pilotuje różne rzeczy. <clears throat> Dobra. No dobrze. Także proszę Państwa, pozdrawiam serdecznie w drodze przez Warszawę. Mamy swoje polskie obowiązki, a takim obowiązkiem jest utrzymanie pokoju, dobrobytu i jako takiego rozwoju. Mimo wszystko zmianami to jest, innego nie mamy i nie możemy je w jakiś sposób przepoczwarzać, zmieniać, znosić różne przeciwności losu, natomiast no, nie, sami wiecie, nie jest lekko i nie zanosi się. Będziemy sobie rozmawiać na różne narodowe, polskie tematy. Czołem Wielkiej Polsce.